Hej, jestem w trakcie czyszczenia swoich pre prefiltrów. Pomyślałem, że nagram dla Was filmik, jak przywrócić kształt dla takich y, wszelkiej maści wkładów gąbkowych. Y, jest bardzo prosty sposób, a przed chwilą szukałem jakichś informacji w internecie i nic na ten temat nie znalazłem. No to akurat jest w dobrym stanie, w miarę, ale widać takie już zniekształcenia i tak jak mówiłem wcześniej, jest taki, jest taki bardzo prosty sposób na to, aby ten kształt był poprzedni. Wystarczy przygotować sobie trochę gorącej wody w czajniku. Nie musi być to wrzątek. Tutaj też można było gdybać, że, że tworzywo, z której jest zrobiona gąbka, w kontakcie z gorącą wodą może jakieś wytwarzać jakieś czy toksyny, związki, które mogą szkodzić. Ja Wam powiem od siebie, że stosuję ten sposób już wiele, wiele lat i jakoś nie zauważyłem problemów z wodą ani z rybami. Po prostu bierzemy sobie taki czajnik z gorącą wodą i nie wiem, czy to będzie widać. Myślę, że będzie widać. Polewamy sobie i ona, ona się prostuje. Wraca do, do swojego dawnego kształtu. Myślę, że to widać. I taki to oto prosty sposób. I gąbka posłuży jeszcze. Gąbka oczywiście wcześniej była wyczyszczona dokładnie, ale już ten kształt nie wracał do, do poprzedniego. I zobaczcie teraz, jak wygląda. Pozdrawiam. Cześć.